Siema, tutaj Blacha z Blaszastych Stworków. Dzisiaj wjeżdżamy na hodowlę Dakini Dragon. Zapraszam. Widzimy się już na hodowli Dakini Dragon z właścicielką Kasią. Cześć.
Cześć.
Kasiu, jak zaczęła się twoja przygoda z terrarystyką?
Generalnie to było tak. I to jest dłuższa historia.
Okej.
Nie, przez sporą ilość czasu zajmowałam się akwarystyką, bo to ponad piętnaście lat. No ale niestety sytuacje w domu sprawiły, że musiałam jakby swoje hobby zmienić na coś innego. No i znalazłam gekony w Bydgoszczy i od tego się zaczęło. I tak powiem ci szczerze, że jak patrzę na siebie wstecz, to ja bym sobie chyba gekona nie sprzedała. <laughs> Co prawda posiadałam teorię, wszystko było przeczytane i tak dalej, ale pierwsza rozmowa z hodowcą na zasadzie e, no mam jakieś tam robaczki, mogą na razie być, to jakbym, jak sobie teraz to przypominam, to jest mi po prostu, no głupio.
Początki.
Najzwyczajniej, tak, najzwyczajniej w świecie zachowywałam się jak trzy czwarte społeczeństwa, które dopiero jakby wchodzi w ten temat. Więc pierwsze takie właśnie, pierwsze zwierzątko to było z Bydgoszczy. Facet cały czas jakby mnie fajnie prowadził w tym wszystkim. Można by było powiedzieć, że byłam nawet gdzieś tam bardzo mozolna, namolna i, i nie dawałam mu oddechu, bo chciałam wiedzieć wszystko, nie? A ciężko jest czasami z takimi osobami wytrzymać. No akurat ta osoba miała do mnie bardzo dużo cierpliwości, a ja chłonęłam tą wiedzę jak gąbka. Stąd też pierwszy rok był rokiem nauki, gdzie też popełniałam błędy, jakby wzięłam sobie nawet te takie cięższe przypadki na sam początek, żeby później dopiero z tego schodzić, zobaczyć, jak to wyglądało i czy dam sobie dalej radę.
Mhm.
Bo generalnie z czystego założenia ja wcale nie planowałam, że to będzie na taką skalę, że to będzie typowo hobbystycznie, bo jest cały czas tak, aczkolwiek bez rozmnażania.
Mhm. Czyli kilka petów i koniec miał być.
E, może nie kilka petów, fakt faktem były osobniki adoptowane, które posiadały jakieś tam M B D, e, które nie widziały na jedno oko, bardzo dużo jakby takich zaawansowanych e, rzeczy, w których sprawdzałam swoją możliwość, bo też chciałam, aby to zwierzę miało jak najlepiej.
<laughs>
Efektem tego też był fakt, że kupiłam samicę. Pierwszy raz, to chyba była moja druga samiczka czy trzecia. Kupiłam samicę i się któregoś momentu okazało, że zaglądam, a ona złożyła jaja. No i był taka, była nawet taka chwila w tej hodowli, że powiedziałam, że ja nie jestem na to tak gotowa, żeby to zrobić, że najchętniej oddam to innemu hodowcy.
Mhm.
Takie były moje początki i, i w ten sposób to widziałam. E, no ale dostałam trochę otuchy, spokojnie spróbuj, zobacz jak to, jak to będzie wyglądało. E, w razie co jestem, pomogę ci. No dobra, no i, i tak to się potoczyło. Były pierwsze maluchy, następne, no i teraz po pięciu latach znajdujemy się w takim pomieszczeniu.
I ile do ilu gatunków się teraz rozrosła twoja hodowla? Bo nie tylko orzęsy są.
Ech, tak, ja za każdym razem, jak, jeżeli ktoś mnie pyta, mam z tym problem, bo zaczynam uruchamiać dłonie w liczeniu. E, natomiast obecnie jest ich osiem. Osiem gatunków, e, są anolisy, an, alisoni, e, jest gekon białoplamy, są to niektóre pojedyncze oczywiście osobniki. Jest abronia graminea, kapry, są falsumy, także no oczywiście standardowo jeszcze goniu i gargulce oraz orzęski, więc no trochę, troszeczkę tego jest.
Zaszalałaś.
Tak, <laughs> chyba nie mam umiaru.
<laughs> A, a jak na twoją pasję reaguje rodzina i znajomi?
Myślę, że moja rodzina już po pewnym czasie się przyzwyczaiła do moich poczynań w tym domu, więc wygląda to na zasadzie takiej, że wiedzieli, że jak mam na przykład pierwsze akwarium, to to się na jednym nie skończy, nie? W każdym pomieszczeniu było akwarium i ja latałam z wodą po wszystkich jakby tych pomieszczeniach. No i jak przyszło co do czego, że już zmieniłam na orzęski, to też, słuchajcie, jakby się na tym nie skończyło. Oni już wiedzieli, że jeden przyszedł, ale będzie ich więcej. W związku z czym pierwsze ok, następne nie za dużo, a później już machnęli ręką. Na tą chwilę wygląda to tak, że znajomi patrzą i podziwiają, ale też mówią na zasadzie, słuchaj, a może by tak w stronę macierzyństwa? I ja mówię, no niestety mam trochę inne plany i, i bardziej skupiam się na tym, bo chcę się w jakiś sposób tutaj realizować, sprawdzać swoje możliwości, ale i nabywać doświadczenie. No i rodzina jakby w tym mi pomaga. Pierwszy moment był taki szok i, i przyzwyczajanie się, a później faktycznie było takie napędzanie do dalszych działań. No i tutaj nie mogę ukryć, że na przykład moja rodzicielka, kiedy ja wyjadę, ona się tym opiekuje, więc to jest bardzo duże, że tak powiem, obciążenie dla niej, ale podejmuje się tego wyzwania i całkiem dobrze jej idzie.
Ale na plus, bo przynajmniej możesz sobie wyjechać na wakacje ze spokojem. <laughs>
Tak, na krótkie co prawda, ale mogę, mogę. Dlatego też większość tutaj zbiorników jest opisana i to nie jest bez przyczyny, bo ja wiem, gdzie co mam. Natomiast ktoś, kto by musiał się zająć, bo coś mi wypadnie, no ma tą sprawę bardziej jakby uproszczoną.
A co cię pchnęło w ogóle w gatunki tropikalne?
No oczywiście, że zieleń. Tak, kolor zielony, możliwość odwzorowywania sobie chociaż części. Ja nie mówię, że, że, że to we wszystkich zbiornikach wychodzi, ale mogę zmodyfikować, że tak powiem, te zbiorniki na tyle, że mam chociaż poczucie tej zieleni, ty, tych tropikalnych klimatów. I kiedy ja tu wchodzę, to ja się po prostu relaksuję, bo mi to pomaga.
Mm.
Więc dlatego też to tak wygląda. I no nie, no powiem tak, pustynne mnie jakoś nie cieszą, bo to jest tylko trochę piasku, gałęzi i, i tak naprawdę wydają mi się to bardzo puste zbiorniki. Wiadomo, każdy ma inny gust, no ale no to nie jest to, co ja bym chciała, więc zielone jak najbardziej na tak, tu korzenie, wszystko, co można zmodyfikować, pociąć, to, to dla mnie.
A jakie było twoje najlepsze wspomnienie na hodowli?
Najlepsze to chyba pierwsze jajka kapr. Tak, zdecydowanie to był jeden z pierwszych momentów, na które czekałam ponad dwa lata. Pierwsze podejście się nie udało, w drugim wyszło, e, więc tak naprawdę tutaj było to czymś w efekcie wow. Naprawdę byłam z nich dumna.
A najgorsze też z kaprami, czy coś innego?
Najgorsze to chyba, które do tej pory cały czas gdzieś odbija się echem, to jest utrata mojego pierwszego gekona orzęsionego.
Tego pierwszego, pierwszego?
Pierwszego, pierwszego, od którego się zaczynała cała historia, bo zawsze powtarzałam, że będzie żyła jeden dzień dłużej ode mnie, więc no niestety tutaj nie wyszło, był dość duży zawód. Ratowaliśmy jak mogliśmy. No niestety przedawkowanie pewnych antybiotyków spowodowało odejście, które naprawdę bolało.
Mm.
Naprawdę ciężko było się z tym pogodzić.
Czy uważasz, że kupno zwierząt pochodzących z odłowu jest dobrym pomysłem?
Nie do końca. Mimo wszystko uważam, że te zwierzęta powinny być w miejscu, w którym tak naprawdę je odłowiono, tak? Czyli zostać w swoim naturalnym środowisku. Takie zwierzęta przechodzą bardzo długą drogę, bo przede wszystkim to są różne transporty, sposób odławiania. Nie wiadomo, jak przebiega, ale domniemam, że nie jest to niczym przyjemnym i, i, i wcale efektownie nie wygląda, tylko dość drastycznie. Te transporty do różnych krajów, sposób przemieszczania się, zapakowania, to wszystko powoduje stres. W efekcie te, te zwierzęta przyjeżdżają na miejsce niekiedy połowie, ledwo żywe, martwe, albo te najsilniejsze, którym uda się przeżyć, tak? Nie do końca uważam, że jest to dobre. Natomiast robimy to, co robimy, e, próbujemy też z odłowów uzyskać coś innego, więc kto bardziej doświadczony, uważam, że może się o to pokusić. Natomiast osobiście sama miałam problem ze zdobyciem kapr. Wiem, że to jest odłów. E, nie do końca się z tym zgadzam, ale jakby nie miałam tutaj możliwości na e, wersję hodowlaną, bo to była bardzo niepewna rzecz.
Mhm.
A masz jakieś rady dla osób, które świadomie chcą zakupić gatunek odłowiony, tak jak na przykład u ciebie kapry były?
Myślę, że jeżeli ktoś chce się podjąć świadomie takiego wyzwania, no to jest to osoba już bardziej doświadczona. Nie polecam te, tego osobom, które nie mają tak naprawdę wiedzy w temacie e, i które po prostu gdzieś tam e, idą za falą emocji, na zasadzie chcę to i już. No niestety nie możemy podejść do odłowu w takiej formie przygotowawczej. Powinniśmy to bardziej przemyśleć i osoby, które faktycznie już podejmą taką decyzję, uważam, że powinny też mieć dość duże zaplecze finansowe, miejsce kwarantannowe oraz pierwsze co zrobić, to na nowym miejscu zacząć, podjąć ewentualne formy weryfikacji zdrowia, ewentualne leczenie, no i proces kwarantanny, w którym naprawdę może się wiele wydarzyć, a w związku z czym nie dość, że to trochę kosztuje, to jeszcze można się spodziewać e, też rzeczy najgorszych, czyli możemy leczyć, leczyć i, i to też nic nie wniesie. Finalnie i tak jakby jesteśmy na przegranej pozycji.
Na przykładzie kapr, czy młode F jeden zachowują się inaczej w stosunku do odłowionych rodziców?
Tak, tutaj widać dość dużą różnicę. Poza tym możliwość w ogóle zobaczenia, jak to działa, w jaki sposób, e, kiedy przychodzą te młode na świat, bo no, ja osobiście nabyłam osobniki już dorosłe, bądź prawie dorosłe. W związku z tym, kiedy przyszło mi e, do styczności jakby pierwszy raz z młodymi, to jest kompletna różnica między osobnikami dorosłymi a pokoleniem F, F zero tak naprawdę, czy tym F jeden. W każdym bądź razie temu, co przyszło na świat w hodowli bezpośrednio. Do czego zmierzam? Zmierzam bardziej do tego, że osobniki starsze są bardziej, jakby ja to zawsze mówię, statyczne. Czyli co to dla mnie oznacza? Oznacza to tyle, że dużo śpią, czasem sobie pochodzą, wykąpią się, zjedzą i taki jest ich cykl dzienny. Nie da, odłów się nie da dotknąć. Trzeba sobie wypracować na tyle poziom socjalizacji, w którym tak, tak, to jest naprawdę dość długa i mozolna droga.
Długa droga.
W zależności jakie mamy osobniki, jest to albo proces nieco krótszy, albo nieco dłuższy. Niestety tutaj trzeba się nastawić na pracę ze zwierzęciem i, i nie na zasadzie wszystkiego na siłę. Co do, do młodych, one są bardzo aktywne, bardzo ciekawskie, lubią podglądać człowieka. E, oczywiście, jak to każde zwierzę, e, nie widzi e, czegoś przezroczystego, więc szyba jest e, barierą, której tak naprawdę one nie widzą, nie są w stanie, no ale też drapią tą szybę, jak na przykład cię widzą, to można sobie w pewien sposób zweryfikować, no, każdy na swój sposób, natomiast w, w tym przypadku po prostu nie boją się człowieka.
Czyli w sumie taka alternatywa dla agam brodatych, tylko że tropikalna.
Wersja tak, wersja tropiki. Zdecydowanie tak. Szkoda z jednej strony, że to nie jest taki gatunek e, mocniej rozpowszechniony w Polsce. Nie wiem do końca dlaczego też tak jest i, i każdy wybiera jednak z początku te klasyczne stworzenia, jakimi jest agama brodata, gekon lamparci, gekon orzęsiony.
Mhm.
No nie oszukujmy się, są to w większości zwierzęta, które, e, które mają piedestał w pierwszych zakupach.
No ale może w końcu kapry doczekają się też swoich.
Być może tak, szczerze mam taką nadzieję.
Bo to nie jest trudny gatunek generalnie w utrzymaniu.
Nie, nie jest trudny. Absolutnie nie. Wymaga tylko doświetlenia U V B, temperatury jakby tej pokojowej do, do dwudziestu siedmiu stopni, trzydzieści gdzieś tam w okolicach lampy grzewczej. Natomiast, no i oczywiście ten ruch wody, który jest dość istotny, ponieważ wody stojącej nie widzą, ale wcale nie jest trudny. Wystarczy tylko się troszeczkę z nim pobyć, aby móc stwierdzić, że to jest jedno takie z tak naprawdę ciekawszych, bynajmniej dla mnie, zwierząt.
I też yy, błędy chyba też są w miarę odporne z tego, co opowiadasz właśnie. Że nie ma jakiś, że nie padnie po jak raz się nie spryska.
Tak, nie ma.
<laughs>
Nie, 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 nie polega to w ogóle na tym, że wiesz, że, że jeżeli zaniechamy przez jeden dzień czy dwa jakieś tam obsługi, bo naprawdę nam coś wypadnie i nie jesteśmy w stanie tego po prostu zrobić, to wcale im się takiego nic nie stanie.
Gekony gargulcowe i orzęsione w sumie, jakby nie powiedzieć, są bardzo podobne w utrzymaniu i w hodowli. Uważasz, że gargulce mają szansę na wybicie cię tak bardzo jak, orzęs- jak gekony orzęsione?
Wszystko uważam za kwestię gustu. Gustu osoby, która tak naprawdę nabywa dane zwierzę. Owszem, zarówno gekony orzęsione, jak i gargulcowe to jest bardzo duża od, baza odmian kolorystycznych i, i mamy tą możliwość tak zwanych gekonów, które zmieniają sobie kolory w zależności od ich nastrojów i to bardzo ciekawie wygląda. Natomiast tu jest już rzecz gustu. O gustach jakby się nie dyskutuje, natomiast y, osobiście uważam, że są w stanie dorównać y, popularnością orzęsionym.
Po gargulce w sumie to samo, można powiedzieć, że to samo w zachow- niemalże w hodowli, a mało się widzi gargulce właśnie.
E, tak, tak. Tutaj nie jest to jakby tak mocno rozpowszechnione. Owszem, teraz w Polsce są osoby, które zajmują się jakby hodowlą tego konkretnego gatunku i wychodzi im to bardzo dobrze z tego, co widzę. I, i odmiany kolorystyczne też są fajne, natomiast cały czas ta popularność jakby jest stosunkowo dość niska względem orzęsionych.
A nie uważasz...
Osobiście je lubię, chociaż są bardzo statyczne, nie? <laughs> Lubię to słowo, niestety będzie się powtarzało. E, tak, no i tutaj różnica między nimi jest kwestia też w dotyku. Kwestia wspinaczkowa też jest, odbywa się w zupełnie inny sposób, nie?
Bo orzęsiony, jakby nie powiedzieć, rynek chyba mi się wydaje, że jest aż przesiąknięty mocno orzęsionymi.
Tak, dość mocno się zrobił.
I to nie zawsze takimi, nie zawsze widać właśnie takie ładne odmiany, jakieś eleganckie pinstripy, lily white, tylko głównie właśnie takie są napety, nie?
No niestety, jeżeli o to chodzi, to faktycznie e, mamy jakiś taki przesyt tymi orzęsionymi, niekoniecznie jakościowo udanymi, tak? Bo niestety łatwość rozmnożenia tego gatunku jest na tyle, e, na tyle niska, że może to zrobić każdy. No więc każdy z ciekawości się podejmie, nie? A jak każdy się z ciekawości podejmuje, to on będzie kochał je wszystkie, a z czasem i tak będą znajdowały inne domy, więc stąd mamy też ten problem, który bardzo często z innymi hodowcami jakby rozwiązujemy, bo to nie ma osoby, która przekazałaby te podstawowe informacje, która by sprawowała opiekę nad osobnikiem wydanym, więc bardzo często spotykamy się, bynajmniej na, ostatnio na dniach, z mocno pofalowanymi gekonami w bardzo złym stanie zdrowotnym, więc jakby nie ma tu osoby, które sprawują nad tym opiekę, nie? Naprawiamy niektóre błędy i właśnie ten przesyt rynku powoduje, że jakby osoby, które mają wyższy staż, mają trochę więcej pracy, bo i tak chcą pomóc temu zwierzęciu, niezależnie czy zostało nabyte u nich, czy też nie.
Czy prowadzisz jakiś konkretny projekt teraz z gekonami orzęsionymi bądź gargulcowymi?
Tak, prowadzę aktualnie kilka projektów. Jest to jeden z takich bardziej kluczowych dla mnie momentów, jeżeli chodzi o całą hodowlę, ponieważ trzy czwarte osobników bierze w nim udział. Pierwszy raz w końcu się, że tak powiem, cierpliwie doczekałam. Więc tak, jak najbardziej tak, weszły trikolory, weszły ekstremy. Chciałam też rozbudować bardziej czerwoną bazę barwną, także tutaj będzie się, mam nadzieję, sporo działo. Pierwsze jajka już są, efekty zobaczymy, mam nadzieję, że zobaczymy wkrótce. Więc tutaj niestety też cierpliwie czekamy, dzieje się, ale wszystko w swoim czasie.
Jeszcze brakuje tylko zielonej odmiany, nie? U orzęsów. <laughs>
Mhm. <laughs> Zdecydowanie tak.
Jak byś oceniła trudność w hodowli abroni? To jest jednak, by nie patrzeć, rzadki gatunek. Chyba pierwszy raz widzę na żywo u ciebie właśnie.
Mhm. E, właśnie pytasz mnie tylko dlatego, że ona się tutaj na tej hodowli znajduje i ciężko jest, tak, jest standardowo rzadką, rzadkością chyba na hodowlach, natomiast tutaj wstępnie mogę powiedzieć, że na razie sobie radzę.
Jest rzadkie. <laughs>
To jest dość świeża sprawa, bo pojawiła się około półtora roku albo półtora roku temu. Teraz już nie jestem w stanie dobrze tego zweryfikować, bo czas mi za szybko płynie między palcami. Natomiast tak, jest to dość proste, ale trzeba się odpowiednio do tego przygotować. Tutaj na razie jeszcze jesteśmy w sezonie jakby, w którym ona przesiaduje na, na hodowli, natomiast trzeba będzie przenieść ją już powoli na wolierę, gdzie będzie zażywała naturalnych kąpieli słonecznych, więc to też wymaga pewnych przygotowań. To nie jest takie kupienie sobie i, i posiadanie na hura, nie?
A jaki masz wymarzony gatunek?
O, Gonocephalus chameleontinus. No i legwan fidżyjski.
A co cię drażni w polskiej terrarystyce?
Sposób przygotowania niektórych ludzi do tematu. Naprawdę jesteśmy, mamy takie czasy, gdzie doba internetu i wpisanie kilku prostych opisów gatunkowych w wyszukiwarkę wcale nie jest takie ciężkie,
A sprawia trudność często.
a sprawia bardzo dużą trudność i, i tak naprawdę e, sposób przygotowania niektórych osób do tego. Są, nie wszystkich nie wrzucę do jednego worka, bo nie można tego zrobić. Natomiast w, w znacznej tendencji mamy osoby, które puszczą sobie jednego posta, dajcie mi wszystko na talerzu i nie ma sposobu tej weryfikacji. Chyba to jest najbardziej drażniące, bo wystarczy tylko trochę chęci, trochę szukania, to wszystko znajdziemy. Ale no niestety to w polskiej terrarystyce osób, które zaczynają, cały czas kuleje.
No tak, bo wszystko na tacy, żeby podać, nie?
Tak, a nie do końca y, uważam, że o to chodzi, bo to wymaga od nas przygotowania, od każdej osoby jakby indywidualnego. I to, że naczyta się osoba teorii, to będzie weryfikowane w praktyce. Niekiedy teoria od praktyki bardzo mocno się różni i tu należy też mieć osobę, która w razie co będzie w stanie nam pomóc to zweryfikować.
Mhm.
Bardzo często ludzie też pytają po fakcie, na przykład jeżeli gekonowi coś się stało, no ale to nie stało się z dnia na dzień, tylko to było, że tak powiem, pielęgnowane przez jakiś okres czasu.
Mhm. No albo kupują kupienie osobnika, a dopiero później zadawanie pytań, jakie warunki potrzebuje, nie?
No tego nie jestem niestety w stanie zrozumieć.
To jest też.
Z jednej strony pracuję w środowisku, gdzie, gdzie widzę chęć tylko posiadania, bo tak to trzeba nazwać, a nie takiego zaopiekuję się tobą. Więc tak, to jest mocno gdzieś tam nasycone i to nie dotyczy tylko i wyłącznie na przykład gadów, ale również innych zwierząt.
A jakie masz plany hodowlane?
No plany hodowlane, ja zawsze mówię, że powie, opowiedz mi o swoich planach, to się razem pośmiejemy, bo tak naprawdę e, plany są. Plany są na redy, plany są na ekstremy, na trikolory. Naprawdę baza e, możliwości jest dość duża i można ją sobie zawsze poszerzyć. Natomiast to nie ja tutaj odgrywam te pierwsze skrzypce, bo ja sobie zaplanować mogę, ale moje zwierzęta bardzo często moje te emocje i zapały dość mocno studzą. I to różnie, bo albo nie chcą, e, partner nie odpowiada, albo w, w tym roku powiedzą, że mm, jednak nie złożymy tych jajek. Więc jest wiele jakby takich sytuacji, w których to one decydują, co tak naprawdę się wydarzy. I może brzmieć to śmiesznie, natomiast faktycznie tak jest. Nie zawsze się uda zrealizować swoje plany. I trzeba, to znaczy, no gekony to weryfikują.
Konkretne osobniki.
Tak, tak, <laughs> zdecydowanie.
<laughs> A co myślisz o trzymaniu Kaledończyków w haremach?
Wiesz co, to zależy od podejścia hodowcy. Bo jeżeli masz na tyle dobrane osobniki, to mogą one sobie żyć w haremie. Natomiast każdy podejmuje decyzję indywidualnie. I w moim przypadku jest tak, że ja dopuszczam tylko skonkretyzowane pary, bo chcę wiedzieć konkretnie, po jakiej co uzyskam. Niestety w przypadku podjęcia próby z haremami mamy trzy samice i każda łoży w oddzielnym terminie. I jeżeli nie zobaczymy, jak to wygląda tak naprawdę, po której to jest, to możemy domniemać. A ja osobiście tych domniemań nie lubię, w związku z czym też bym nie zalecała osobom, które tak naprawdę zaczynają trzymania w jakichś haremach, no bo to wiadomo, łączy się też z posiadaniem później jajek i odchowem młodych. Natomiast jeżeli osoba bardziej doświadczona wie, co robi, trzyma w tym haremie, to niech go oczywiście tak utrzymuje. Są, są jeszcze opcje zimowania, te, te zwierzęta też z haremu w końcu, że tak powiem, zostają rozdzielone na inne zbiorniki, bo samice też muszą odpocząć, więc haremy ok, dla kogoś, kto uważa, że sobie z tym poradzi i lubi taki sposób łączenia swoich gekonów, bo to też trzeba sobie własne preferencje jakby w tym wybrać. No ale każdy ma na względzie, że to zimowanie jednak w większości wszystkie gekony jakby oddzielnie są wychowywane, nie? Przekładane do innych pojemników na czas zimowania.
Jakieś słowo na koniec?
Tak, wszyscy, którzy podejmują się opieki nad zwierzętami, Boże, szperajcie w tym internecie, dobra?
<laughs> Dzięki wielkie. Miło było poznać.
Wzajemnie.
A jeżeli ty posiadasz ciekawą hodowlę i chciałbyś się nią pochwalić, zapraszam do wzięcia udziału w wywiadzie. W opisie znajdziecie link do mojego Facebooka i Instagrama, przez które możecie się ze mną komunikować. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do pozostawienia łapki w górę, a jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałami, zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. A tymczasem do zobaczenia i widzimy się w kolejnym Wjeździe na hodowlę. Pozdrawiam.